20-latek w BMW wpadł dwa razy tego samego dnia przez prędkość. Zebrał 44 punkty i musi zapłacić ponad 12,5 tysiąca złotych. A po raz pierwszy wpadł na obwodnicę Jarosławia, gdzie jechał o ponad 70 km na godzinę za dużo, do tego nie stosował kierunkowskazów w swoim BMW przy zmianie pasa ruchu. Dlatego zatrzymali go policjanci i uwaga, ukarali go mandatem w wysokości 4100 zł i dostał wtedy 18 punktów karnych, ale najwyraźniej nie zabolało, bo jeszcze tego samego wieczora policjanci zobaczyli, jak ściga się z innym samochodem na tej samej obwodnicy Jarosławia. No i znowu przekroczył prędkość o 72 km na godzinę, znowu zapomniał o kierunkowskazach. No i uwaga, nie stosował się jeszcze do obowiązujących znaków drogowych. Dlatego tym razem policjanci byli jeszcze surowsi i dali mu mandat w wysokości 8450 zł oraz 26 punktów karnych. A to jeszcze nie koniec, bo z tym panem podróżował 22-letni pasażer, który nie miał zapiętych pasów bezpieczeństwa. Dostał za to mandat w wysokości 100 zł.